Kto stracił nad sobą panowanie w Grand Prix Hiszpanii? Ile potrwa przerwa Lance'a Strolla i co Lewis Hamilton uważa za stratę pieniędzy? Będzie też o Polakach podczas Grand Prix Hiszpanii. Partnerem kanału jest sieć torów kartingowych E jeden GoKart. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Przyznam wam się szczerze, nie spodziewałem się w połowie wyścigu o Grand Prix Hiszpanii, że będziemy mieli aż tyle tematów do rozmowy, do analizy, no i tyle ciekawych wypowiedzi po tym wyścigu, bo początkowo było dość nudno, mieliśmy dość interesującą rozgrywkę strategiczną pomiędzy McLarenem a Red Bullem. W pewnym momencie wydawało mi się nawet, że Red Bull mógł wykiwać McLarena, że mogli pojechać z Maxem Verstappenem do końca na tych pośrednich oponach, no i wtedy byłaby spina, jeżeli chodzi o McLarena. McLaren musiałby przyspieszyć, ostatecznie w Red Bullu się na to nie zdecydowali, a szkoda, bo prawdopodobnie ten samochód bezpieczeństwa dałby Maxowi Verstappenowi możliwość darmowej zmiany opon, no tylko by trzeba było zmienić nie na te, które dostał, tylko na inne. Tak czy inaczej pewnie Max Verstappen miał tu szansę na zwycięstwo i myślę, że on o tym wiedział i wiedział, że y, była możliwość, żeby powalczyć o to zwycięstwo, ale to się ostatecznie nie udało. Y, Myślę, że McLaren może być dumny z siebie z tego weekendu, ponieważ no, mieli ogromną przewagę, jeżeli chodzi o tempo. W wyścigu nie była aż tak widoczna, natomiast jeżeli chodzi o kwalifikacje, jeżeli chodzi o taką pewność siebie podchodzenia do niedzielnej rywalizacji, no to McLaren mógł no, naprawdę mieć duże nadzieje na podwójne zwycięstwo i to podwójne zwycięstwo zostało osiągnięte po raz trzeci w tym sezonie. Swoją drogą, biorąc pod uwagę to, jaką oni mają przewagę, no to mało tych podwójnych zwycięstw, mało tych dubletów, ale to głównie zasługa Maxa Verstappena oraz błędów poszczególnych kierowców. Wygrał Oscar Piastri, Oscar Piastri, który jechał bardzo pewnie przez ten cały weekend, był znacznie szybszy w kwalifikacjach, no i po dwóch dobrych występach Lando Norrisa, teraz to Oscar Piastri troszkę zdobywa przewagi, troszkę więcej ma przewagi w klasyfikacji generalnej kierowców. No i wydaje się, no nie właśnie wydaje się, no nie wiem jak to oceniacie, ale chyba Max Verstappen powoli zaczyna odpadać z tej rywalizacji, zwłaszcza po tym wyniku. Zresztą on, taki zrezygnowany, już mówił po zakończeniu tego wyścigu, że zapytano o to, jak bardzo ten rezultat uderza w jego szanse na mistrzostwo. On powiedział, no jeżeli w ogóle jakieś są szanse, no to bardzo uderza. Był niezadowolony też z prędkości swojego bolidu. Trzeba się zatrzymać na chwilkę na tym, jaki wybór dokonał Red Bull, jeżeli chodzi o opony dla Maxa Verstappena podczas okresu neutralizacji. Trzeba też powiedzieć, że oni tam mieli mało czasu na zjechanie, na jakąś analizę, dyskusję, słuchajcie, a co by było lepsze. Tam trzeba było podjąć decyzję, słuchajcie, zjeżdżamy, McLareny przed nami zjeżdżają, trzeba też za nimi zjechać. Mam wrażenie, że gdyby Max Verstappen został na torze i nadal był na tych samych oponach, na których planował dokończyć wyścig, to miałby znacznie szanse, znacznie większe szanse na zwycięstwo, a podium już chyba niemal pewne by było.
niż w przypadku tej zmiany opon. Zmiany opon na opony twarde. To była jedyna nowa mieszanka, jaką miał Red Bull. Oprócz tego mieli komplety opon miękkich, tam po kilka okrążeń przejechane, no i to też nie byłaby idealna opcja, więc wydaje się, i Max Verstappen też to mówił po zakończeniu wyścigu, że trzeba było po prostu zostać na tych oponach, na których byli. Ten moment zaważył na tym, co się potem działo. Widzieliśmy, jak ogromne problemy miał Max Verstappen, żeby dogrzać te twarde opony. Mam wrażenie, że żaden inny kierowca w stawce, albo może kilku, dwóch, trzech, byłoby w stanie wyprowadzić ten uślizg, w który on wpadł, wychodząc na prostą startową podczas wznowienia. Ten uślizg pozwolił Charlesowi Leclercowi zrównać się z nim przed linią mety i wyprzedzić go tuż za linią mety. Był tam drobny kontakt, ale sędziowie uznali, że tutaj absolutnie żadnej winy kierowcy, w większości jednej winy jednego kierowcy nie ma, że obaj mogli zrobić więcej, żeby tego kontaktu uniknąć. Potem były jeszcze inne zdarzenia, natomiast no, tu nie było tej kary. Pytanie, co z George'em Russellem i z Maxem Verstappenem, co z tą jego, ich walką? Mam wrażenie, że większość z nas zgadza się z tym, co nastąpiło potem, natomiast są też tacy, którzy będą krytykować George'a Russella. Ja uważam, że on w tej sytuacji raczej nie zrobił nic złego. Próbował walczyć w pierwszym zakręcie, sędziowie potem uznali, to jest bardzo ważna informacja w kontekście dalszej analizy, że stracił tam panowanie podczas tej próby wyprzedzania Maxa Verstappena i dlatego skierował swój bolid na Maxa. Max musiał uciekać na tą drogę wyjazdową, tam trzeba wrócić w odpowiednim momencie. No i za to by Max Verstappen kary nie dostał, gdyby utrzymał się przed George'em Russellem. Sędziowie to wyraźnie zaznaczyli. Była przecież było orzeczenie w tej sprawie, no further action, czyli po prostu nie ma żadnej dalszej, dalszego dalszej sprawy, ponieważ tam George Russell oczywiście miał ten zakręt, ale stracił kontrolę nad autem, wypchnął Maxa Verstappena poza tor. Max Verstappen miał prawo wyjechać, żeby uniknąć kontaktu. Dobrze, że tam była ta droga wyjazdowa i nie musiał oddawać pozycji George'owi Russellowi, a więc to jest drugi błąd na przestrzeni kilku okrążeń Red Bulla. To Red Bull zawalił Maxowi Verstappenowi ten wyścig, trzeba o tym no, wyraźnie powiedzieć, bo Max jechał naprawdę znakomicie. I potem dzieje się już naprawdę coś, no wraca stary, dobry Max Verstappen, tak? Ja wiem, że niektórzy będą tutaj, ja absolutnie nie krytykuję jego jazdy, jechał znakomicie, jechał genialnie, to jest rewelacyjny kierowca, ale ma problemy z tym, żeby utrzymać nerwy na wodzy. Im więcej ma sukcesów, im jest starszy, tym oczywiście ta granica, gdzie on, że tak powiem, ten ląd jego się wydłuża i ta granica jest coraz dalsza, kiedy on traci całkowicie nad sobą panowanie, ale mieliśmy już w historii i w Formule jeden, i w jego innych aktywnościach przypadki, że po prostu Maxowi wyłączał się bezpiecznik i mam wrażenie, że tu doszło do tego samego. W zakręcie numer pięć Max Verstappen, któremu polecono oddać miejsce na rzecz George'a Russella, no niby przepuszcza Russella. Russell jest tym trochę zdziwiony, ale jedzie. Przecież w Mercedesie przyznali, że oni nie wiedzieli, że Max ma oddać pozycję, bo to się działo bardzo szybko.
Max troszkę zwalnia, zjeżdża do wewnętrznej, George jedzie po zewnętrznej i nagle w, tuż przed wierzchołkiem zakrętu Max przyspiesza, prostuje koła i uderza prosto w George'a Russella. Nie wiem, czy aż tak Maxowi by zwarło, mówiąc kolokwialnie, że chciał wywalić George'a Russella. Nie wiem, czy liczył na kontakt, właśnie na taki kontakt, do jakiego doszło, czyli kołami, że tam się nic wielkiego nie stało. George miał co prawda jakieś uszkodzenia, ale udało mu się utrzymać miejsce. Nie wiem, jaką intencję miał Max, natomiast nie przekonacie mnie, że Max nie zrobił tego celowo. Nie powiecie mi, że no to był błąd, że to było nieporozumienie. Z mojej perspektywy, no to niestety Max zrobił to zwyczajnie celowo. Chciał albo postraszyć George'a, wywieźć go troszkę na żwir, gdzieś coś tam przykombinować, po prostu już na złość Russellowi, mając gdzieś jaki będzie miał wynik wyścigu, tam po prostu no puściły bezpieczniki, mówiąc kolokwialnie. I sędziowie dali za to dziesięć sekund kary. Według mnie być może kara powinna być ostrzejsza, bo pamiętamy z przeszłości, jakie dostawał na przykład Sebastian Vettel za celowe wjechanie w Lewisa Hamiltona kary. Natomiast pewna... To było takie salomonowe wyjście, jeżeli chodzi o kibiców, bo jednak kibice Maxa Verstappena, nawet kibice Maxa Verstappena, ja też się trochę do nich zaliczam, wiedzą, że Max przegiął, że okej, Max, dobra, już, wyluzuj, że te dziesięć sekund kary i tak dość mocno zabolało Verstappena. Jakaś kara tutaj bardziej dotkliwa, stop and go czy coś takiego, no to już była, byłaby pewna demonstracja i pewna chęć wojenki być może. No i kara słuszna, Max spada na dziesiąte miejsce. Ciekawe są wypowiedzi obu kierowców po zakończeniu tego wyścigu. George Russell mówi, no chyba macie takie same odczucia jak ja. Zapytał nawet takiego dziennikarza, czy myślisz, że to było przypadkowe? Dziennikarz pokiwał głową i tutaj George powiedział, no żeby nie było, pokiwałeś głową, że to nie było przypadkowe. I ja sądzę tak samo. Myślę, że on celowo we mnie wjechał. No i ja się z tym zgadzam. Po prostu albo celowo wjechał, albo celowo chciał wywieźć, no postraszyć tak mocno George'a Russella Max Verstappen. No George mówi, że no tak się ściga z Maxem, przy czym to też nie jest, to jest takie uproszczenie, no po prostu Maxowi e, zwyczajnie puścił całkowicie nerwy, bo z Maxem, gdy on jest spokojny, gdy walczy o swoje, gdy ma wynik na horyzoncie, to z Maxem ściga się, myślę, rewelacyjnie, jest niesamowicie twardym racerem, zazwyczaj ściga się fair, natomiast no, trzeba mieć na uwadze, że można w rywalizację z nim na, bezpośrednią na torze skończyć w żwirze. I o tym już mówił George Russell w ubiegłym roku, gdzie mówił, że trzeba powstrzymać ten tyranizm Maxa Verstappena, przecież to są jego słowa, szefa, szefa G P D A, czyli tego, czego, tej, tego stowarzyszenia skupiającego kierowców Formuły jeden.
Natomiast Max Verstappen chyba czuł, że przesadził, bo mm, najpierw rozmawiał ze Sky Sports. Jak wiemy, on Sky Sports nie lubi, on Sky Sports wielko, wielokrotnie krytykował, no i podszedł taki już jakby nastawiony w pewnym momencie. Od razu został zapytany o ten moment i powiedział, że wolę nie rozmawiać o jednym małym momencie wyścigu, wolę porozmawiać o całym wyścigu. No, dziennikarka coś tam jeszcze próbowała, potem zadała mu ogólne pytanie, potem jeszcze wróciła do tej sytuacji z George'em, no i tak Max, no, słysząc te pytania, że wjechał i tak dalej, czy naprawdę tak myślisz? No to twoje zdanie, tak odpowiadał. Dziennikarka powiedziała nawet, że Max, widzimy, jakim jesteś genialnym kierowcą po tym, co zrobiłeś na Imoli, no ale teraz dzieciaki oglądają, kibice patrzą, a, a i to wszystko, co, co dokonałeś na przykład na Imoli, no zostaje zatarte przez taki właśnie moment. No i Max tutaj odparł, no to twoja opinia, okej. Okay. Zapytany też, czy to było niepotrzebne, to starcie z George'em Russellem, powiedział może. Potem w rozmowie z Viaplay, a z Viaplay, jak wiemy, Max Verstappen ma podpisaną umowę, no kasa leci, więc musiał być miły, no już opowiadał bardziej ogólnie i tak milej rzeczywiście przyznał, że, że to było niepotrzebne, ale on woli się na tym nie skupiać, woli no, popatrzeć na cały wyścig i przyjrzeć się tym błędom, które zespół popełnił. Były też inne wypowiedzi, były wypowiedzi tych, którzy oglądali to z zewnątrz i na przykład Nico Rosberg domagał się dyskwalifikacji dla Maxa Verstappena, ponieważ celowo wjechał w rywala, domagał się czarnej flagi. Pytany o to, Christian Horner powiedział, że no, Nico jest znany ze swoich kontrowersyjnych wypowiedzi, sensational, i tutaj raczej nie będzie chciał tego komentować, szef Red Bulla, okej. Myślę, że kibice raczej są zgodni z tym, że Max gdzieś tam przegiął. Rozumiem tych, którzy, czy rozumiem, czy staram się zrozumieć tych, którzy uważają, że George coś tam też dołożył od siebie. Natomiast nie chcemy takiego czegoś widzieć na torze, mimo że potem fajnie się o tym gada, że to jest nośny temat. No ale to było zupełnie niepotrzebne, zwłaszcza biorąc pod uwagę to, że Max Verstappen jest czterokrotnym mistrzem świata i zwyczajnie takie mm, zachowania, no Seb Vettel też wtedy był już, takie zwy- zachowania zwyczajnie nie przystoją, ale naprawdę była dość, dość ciekawa, interesująca walka. Walka, po której no, mo- możemy być zadowoleni i myślę, że znacznie nam osłodziła to Grand Prix Hiszpanii, które trzeba przyznać do pewnego momentu jakimś rewelacyjnym widowiskiem nie było. Na trzecim miejscu Charles Leclerc, trzeba pochwalić jego jazdę, trzeba pochwalić jego decyzję, sobotnią decyzję o tym, żeby oszczędzić jeden komplet opon. Ona ostatecznie nie opłaciła się jakoś w stu procentach, ale była decyzją słuszną. No i ma swoje podium Leclerc. Też to jest dla Ferrari taki sygnał, że czasem jak dobrze wszystko zrobią, mogą powalczyć o podia, o, mogą powalczyć o najwyższe cele. Na czwartym miejscu George Russell. Trochę to był taki wyścig ponownie, że George nic nie zrobił, a gdzieś zakręcił się blisko podium. No ale mm, trzeba mu oddać też, że dobrze jechał. No i słuchajcie, piąte miejsce w tym wyścigu, sensacja, z piętnastego ruszał, został na, dokończył na piątym. Nico Hulkenberg No jeszcze, nie wiem, czy on był, był bliżej podium, no ale tutaj jeszcze jakby ta dyskwalifikacja była jakaś, nie wiem, Russella, Leclerc by dostał karę, to byłoby pierwsze podium w startach Nico Hülkenberga w Formule jeden. No trzeba docenić to, że podjęli idealną strategię, jeżeli chodzi o ten wyścig, że właśnie wykorzystali ten samochód bezpieczeństwa jako swój darmowy pit stop. Dzięki temu mogli awansować tak wysoko, dzięki temu byli na, są na piątym miejscu i awansowali z dziesiątego na ósme miejsce w klasyfikacji generalnej konstruktorów, a to są grube miliony na koniec sezonu, więc wielkie brawa dla Nico Hülkenberga, że potrafił to wszystko wykorzystać. Dla Lewisa Hamiltona, który skończył ten wyścig na szóstym miejscu, taki trochę weekend do zapomnienia, kolejny, znowu narzekał, znowu były problemy, znowu nie miał tempa, przepuszczał Charlesa Leclerca, no i widać, że no słuchajcie, no, no jak to inaczej ocenić, no kierowca numer dwa przepuszcza kierowcę numer jeden, ponieważ statystyki pojedynków zespołowych tych obu kierowców są jednoznaczne. Na siódmym miejscu Isack Hadjar, osiem punktów dla tego kierowcy, znakomity wynik. Trzeba powiedzieć, że no jest jasnym punktem tego sezonu, jeżeli chodzi o rodzinę Red Bulla i tylko obawiać się, żeby zaraz nie zadzwonił do niego Helmut Marko i powiedział: Isack, chodź tutaj do Yuki, za Yukiego do Red Bulla, bo to, to obawiam się, że to jest jak pocałunek śmierci obecnie w Formule jeden. Niech on zostanie w tym R B, niech punktuje i będziemy mieli z niego pożytek i ciekawe, fajne manewry, bo też trzeba przyznać, że troszkę się nawalczył. Pierre Gasly na miejscu dziewiątym z dwoma punktami, Fernando Alonso. Pierwsze punkty w tym sezonie, wielkie brawa dla, <laughs> dla niego, no trzeba było to wykorzystać i w końcu się udało. I jeżeli chodzi o rozczarowania, no to Tsunoda, Yuki Tsunoda ostatni w kwalifikacjach, nie ma tempa, nie wie, co się dzieje. Christian Horner mówi, że czasem są przebłyski, no ale jak sobie spojrzymy na średnie tempo kierowców Red Bulla, którzy byli na przestrzeni ostatnich lat, czyli Sergio Pereza, czyli Liama Lawsona i właśnie Yukiego Tsunody, Yuki Tsunoda traci w kwalifikacjach najwięcej do Maxa Verstappena, więc my trochę pudrujemy, trochę mamy dość tych zmian, jeżeli chodzi o Red Bulla, trochę chcemy stabilizacji, chcemy, żeby tam kierowca dostał sporo czasu, natomiast no, to się nie składa w jedną całość i no, trzeba powiedzieć, że blado to wygląda, jeżeli chodzi o Yukiego. Mam nadzieję, że będzie lepiej w kolejnych wyścigach. Trzeba sobie powiedzieć jeszcze po tym wyścigu o kilku wydarzeniach, które mieliśmy, no powiedzmy, że obok, czy powiedzmy, że były związane. Po pierwsze, mega miłe akcenty związane z tym, kto machał flagą, tym, kto był eksponowany przez cały weekend wyścigowy, to Robert Lewandowski, nasz piłkarz, zawodnik F C Barcelony, zwycięzca Ligi Mistrzów, dziesięciokrotny zwycięzca Bundesligi, dwukrotny triumfator Ligi Hiszpańskiej i też przecież nie zapominajmy, że w Ekstraklasie też zdobył tytuł. Więc super miłe obrazki. Dla mnie to jest chyba pierwszy Polak, który machał na mecie wyścigu Formuły jeden flagą. To też jest ogromne wyróżnienie. No, fajnie, że mam, mieliśmy taki polski akcent. Był cały czas Robert w garażu Red Bulla, zarówno w sobotę, jak i w niedzielę. Byli, był też na polach startowych razem z żoną Anną, także dla mnie mega fajne obrazki. Cieszę się, że coś takiego było. Trzeba też powiedzieć o Polaku, który startował w Barcelonie, o Romanie Bilińskim, dla którego to jest weekend do zapomnienia. Po dobrych kwalifikacjach, po dwunastym miejscu, po wywalczeniu pole position, niestety W pierwszym zakręcie zostaje zgarnięty przez, no powiedzmy, że z winy Tima, Tima Tramnitza. W niedzielę najpierw jest problem ze sprzęgłem, z biegami na początku wyścigu po niezłym starcie z jedenastego miejsca, potem jeszcze ten kontakt. No i niestety przez ten kontakt Roman Biliński dostał karę przesunięcia o trzy miejsca na starcie do sprintu, no co też na pewno go mocno zaboli. Ten sprint będzie w Austrii pod koniec roku. No i niestety utrudni troszkę rywalizację Polakowi, a tempo było naprawdę dobre i był najszybszym z kierowców Rodina, więc szkoda naprawdę tej rundy w Barcelonie. Kolejne wy- ważne wydarzenie, no to reperkusja tego kontaktu Maxa Verstappena z George'em Russellem. Max Verstappen dostał trzy punkty karne i słuchajcie, Max Verstappen ma już jedenaście punktów karnych na swoim koncie, co oznacza, że jeszcze jeden punkt i będzie musiał pauzować przez ym, jeden wyścig. Najbliższe punkty wygasają mu za dwie rundy po, pod koniec czerwca, trzydziestego czerwca dokładnie, czyli musi przejechać Grand Prix Kanady oraz Grand Prix Austrii bez ani jednego punktu. Jeżeli dostanie punkt, no to jest pauza na jeden wyścig. No dość ciepło się zrobiło w Red Bullu, ale Christian Horner przekonuje, że to nie jest wielki problem, wystarczy, że Max pojedzie dwa wyścigi em, czyściutko i będzie spoko. No tylko, że nawet jak pojedzie Max czyściutko, to zdejmują mu się dwa punkty, czyli nadal tych punktów będzie miał dziewięć. Wystarczy jedna taka sytuacja jak wczoraj, czyli trzy punkty karne i znowu ma bana, więc nadal trzeba będzie bardzo mocno uważać, jeżeli chodzi o Maxa. Przepraszam za to powiadomienie. Jak wiemy, Grand Prix Hiszpanii było pierwszym wyścigiem, w którym obowiązywały nowe, bardziej rygorystyczne testy obciążeniowe przedniego skrzydła. No, trzeba powiedzieć, że wyszło chyba inaczej niż się wszyscy spodziewali, bo to nie McLaren stracił tempo, a raczej inne ekipy straciły tempo do McLarena. Można spekulować, ile poszczególne zespoły kosztowały te zmiany, natomiast wyliczenie finansowe jest jasne. Zespoły musiały dużo wydać na to, żeby zmienić konstrukcję, swoje, konstrukcję swoich przednich skrzydeł i bardzo się na to irytował Lewis Hamilton. Mówił, że cała ta dyrektywa techniczna, te, te, ta zmiana przepisów w trakcie sezonu, to ogromna zmiana pieniędzy, że nie zmieniło się nic na torze, a poszły setki tysięcy dolarów w błoto zwyczajnie. No i to też jest kwestia, którą warto zaznaczyć. Zobaczymy, jak to będzie w kolejnych rundach, natomiast wydaje się, że ta dyrektywa techniczna jakiegoś wstrząśnięcia w stawce wielkiego nie dokonała. No i e, trzeba też wspomnieć o Lance'ie Strollu, który nie wystartował do Grand Prix Hiszpanii w, nie, w sobotę. W, ja już przyznam, że oglądałem w gościach finał Ligi Mistrzów, no i dostaję powiadomieniem na maila komunikat Astona Martina. Mówię, o o, dziwny ten timing, no bo dlaczego decydują się na wycofanie kierowcy po kwalifikacjach, wycofanie kierowcy w związku z tym, że od sześciu tygodni odczuwał ból ręki, ból nadgarstka, prawej ręki. To jest wszystko pokłosie tego wypadku, który on miał przed sezonem dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy złamał oba nadgarstki oraz kostkę.
Tam trzeba było to wszystko operować na szybko, było naprawdę bardzo mało czasu na taką prawidłową rekonwalescencję, oczywiście poszły śruby i takie dolegliwości jak ma Lance Stroll, ja przyznam szczerze, miałem dość poważnie złamaną rękę w nadgarstku i wiem mniej więcej co to się, z czym to się wiąże, oczywiście inna, inne czasy, inne, inne metody leczenia i tak dalej, natomiast no, jest potem to ograniczenie i w nadgarstku i są też bóle, które się czasem pojawiają i to naturalne, natomiast no, w przypadku kierowcy Formuły jeden takich bólów nie może być i dlatego podjęta została decyzja o tym, że Lance Stroll musi przejść zabieg. Teraz mamy dwutygodniową przerwę w kalendarzu. Najbliższy wyścig jest jego domowym, więc pewnie chciałby tam pojechać, chociaż mam wrażenie, że dla niego to takie małe ma to znaczenie. Natomiast podjęto decyzję o tym, że teraz jest potrzebna jest, potrzebny jest zabieg. Jak wiemy, Lance Stroll był w Hiszpanii, więc tam jest Javier Mir, który go wcześniej operował. Tam będzie miał też Lance Stroll tą procedurę medyczną, jak to nazywa Aston Martin, i zobaczymy, jak potrwa rehabilitacja, jak to będzie wyglądało. Póki co Aston Martin nie deklaruje absolutnie nic w kontekście daty powrotu Lance'a Strolla do ścigania. Wiemy już, że jeżeli nie będzie mógł wrócić na Grand Prix Kanady, to pojedzie za niego Felipe Drugovich. Chyba wreszcie się doczeka, jeżeli Lance'owi Strollowi się nie uda wy-, wyleczyć, chociaż oczywiście tego mu nie życzymy. Felipe Drugovich, który przecież miał jechać z Cadillaciem dwadzieścia cztery godziny Le Mans, ale już zapowiedział Brazylijczyk, że dla niego priorytetem jest Formuła jeden i jeżeli będzie możliwość wysta-, wystartowania właśnie za Lance'a Strolla, to skorzysta z niej, poświęcając Le Mans. No w sumie słusznie, bo taki kierowca jak on pewnie w Le Mans jeszcze znajdzie skład w kolejnych latach, a to może być jedyna szansa na pojechanie wyścigu Formuły jeden. Oczywiście zobaczymy. Natomiast tak jak mnie dziwił ten timing, tak to, co doszło do nas w niedzielę rano, te informacje, które doszły do nas w niedzielę rano, troszkę mi być może naświetliły sytuację. Otóż, jak przekazuje B B C, Lance Stroll miał stracić całkowicie panowanie nad sobą po zakończeniu kwalifikacji, po tym jak w Q dwa dostał od Fernando Alonso ponad, ponad pół sekundy. Miał zacząć rozbijać rzeczy w garażu, niszczyć rzeczy w garażu, miał krzyczeć na swoich kolegów z zespołu, na pracowników Astona Martina, miał im ubliżać i no, nie, nie mogę się oprzeć wrażeniu, że po prostu to ma, ma być taka troszkę kara dla Lance'a Strolla, to może być taki kara wymierzona przez ojca, oczywiście, żeby nie było, że tam ktoś mu może podskoczyć w zespole. Ma być trochę taki czas na uspokojenie się, może czas na słuchaj Lance, odpocznij sobie ten jeden wyścig, zobacz, jak ci się będzie żyło bez tej Formuły jeden, bo może, może byś się zajął, nie wiem, golfem, tenisem, czymkolwiek innym, chociaż no, po tych ostatnich kontuzjach to może być ciężko. Tak czy inaczej, no, podobno było grubo, przyznaje rzecznik Astona Martina, że rzeczywiście Lance był bardzo smutny, jak to nazwano eufemistycznie, okej, niech tak będzie, natomiast no, powiedziano, że ta, te, ta decyzja o operacji nie ma nic wspólnego z, tego, z tym jego zachowaniem po zakończeniu um, kwalifikacji. Jakoś nie chce mi się wierzyć, no ale zobaczymy. Tak czy inaczej to jest kolejny kierowca, chociaż z tej strony takiego furiata go nie znałem, natomiast no, to jest kolejny kierowca, który gdzieś tam ma pewne problemy, które powinien sobie ustabilizować i ułożyć. No i mam nadzieję, że jeżeli wróci Lance Stroll do Formuły jeden, to zobaczymy lepszego, bardziej pozytywnego kierowcę i oczywiście już w pełni zdrowego, bez żadnych dolegliwości. Słuchajcie, żeby nie było, teraz czekają nas starty juniorów w najbliższy weekend, ale w niedzielę mamy już testy przed Le Mans. A potem będziemy mieli, dokładnie za dwa tygodnie już będziemy po dwudziestu czterech godzinach Le Mans. No, to będzie najlepszy czas w roku. Festiwal zakończony, mam nadzieję, znakomitym ściganiem i świetnym rezultatem Roberta Kubicy i A F Corse numer osiemdziesiąt trzy. Oczywiście na tym kanale, na, na blogu będzie relacja live, na kanale będzie dwudziestoczterogodzinny stream, a pewnie dwudziestosześciogodzinny stream z tego, co się będzie działo. Będziemy też śledzić wtedy Grand Prix Kanady. No, czeka nas intensywny weekend, dlatego odpoczywamy, a jeżeli chcecie mieć na bieżąco wieści z Formuły jeden, zapraszam na powrót Roberta kropka p l, tam również o Robercie Kubicy, o startach polskich juniorów, o startach naszych zawodników, wszystko znajdziecie. Bardzo dziękuję za oglądanie, jeżeli Wam się podobało, zostawcie proszę łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, co sądzicie według Was, jak, jak oceniacie zachowanie Maxa Verstappena, George'a Russella, jak też widzicie przyszłość Lance'a Strolla w Formule jeden. Będę bardzo wdzięczny za te, za te wszystkie komentarze. Subskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy, kolejne powiadomienia. Bardzo dziękuję za wspieranie kanału na Buycoffee, na YouTubie, na Tipeee i na Patronite. I do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się. Cześć.